Cześć, siemano widzę, witam was bardzo serdecznie na naszej paraolimpiadzie TeamSpeakowej. Jesteśmy tu oczywiście z Peworkiem, Graczolem, Rysiem, Naturalsonem i Gąską.
Elo.
Dzień dobry panowie.
Elo, elo.
Elo.
No.
Olimpiada, mogliście ją widzieć w internecie już dawno temu, bo to stara giereczka. Pevor ją przyniósł na TeamSpeaka właśnie w tamtym tygodniu. Dzisiaj gramy i lecimy. Dawaj, starty, co my tu mamy? Bieg na 400 metrów,
Rzut włócznią.
rzut włócznią,
Pływanie.
Oszczepem nie
freestyle na 100 metrów, wiadomo.
No, szczepem. Podnoszenie ciężarów i kajaki.
Kurde, to podnoszenie ciężarów będzie mocne, bo murzyni są silni, stary.
A czemu nie ma woman? Same men jest halo. Co to jest?
Nie, to pod Graczola jest, wiesz?
No bo No to graczek nagrasz kolejny odcinek, to będziesz same woman miał.
O.
No i kurwa klasunia, kobietki, kocham was.
No i gitara.
Dobra.
Fajny pisie na Instagramie, tylko kurwa 16+, proszę 18+.
No wiadomo.
W moim przypadku 25+, kurwa.
Dobra, tłumaczę.
Dobra, to jest bieganie.
Tu jest bieg tak jak zwykle, tylko że macie jeszcze turbo. Po prawej jest turbo.
O, turbo.
I turbo się ładuje, jak go nie używacie po prostu, nie?
A jak się klika turbo?
A jak się używa
A klika się turbo?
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 Jak się klika?
Turbo się używa, że za pasek aż spamujesz to. I na niebiesko wtedy jest.
Okej.
A jak już ci się kończy turbo, to musisz spowolnić te klikanie, żeby zjechać znowu do normalnego tam tej kreski.
Aha. Okej, czyli tylko A cały czas, turbo też.
Dobra, i tak będę ostatni, kurwa. I sobie kolana mnie bolą.
Tylko A, tylko A.
Okej. Widzowie, nie przejmujcie się, tu para olimpiada będzie jak nie wiem, więc na spokojnie.
Ta, nauka jest dopiero. Jeszcze z 30 odcinków.
<laughs>
O kurde, na czerwono mi wjechało. Nie biegnie mi cymbał. Ej, kto to tam tak wypierdolił?
Nie wiem, ktoś jakiś czarny.
No. Leć, leć, leć.
Moja gra jest zepsuta, moja gra jest zepsuta.
No a ty jak mnie przegania niby tutaj, gej?
No, turbo użyłem.
No, co on zmęczony jest, czy co?
No mi też tak kurwa stanął.
Czemu mi tego turbo nie pokazuje? No co on kurwa odpierdala?
<laughs>
No
Ja? Leć, kurwa, leć!
Leć, śmieciu!
i co z tym turbo?
Bieganie jest zepsute ogólnie.
To turbo nie działa, do wyjebania to jest.
Wyprzedził mnie.
Nie.
Klikaj!
Jak mu się zmęczył już, kurwa!
Drugi czy pierwszy?
Mój się zmęczy.
Drugi.
Nie wiem.
Gąska na klawie drugi.
Dobra, tylko ciastko był za mną, nie?
Patrzcie, ale Lipton.
Na klawie łatwiej.
To graj na klawie.
Zjebane jest to ogólnie. To bieganie jest zjebane, nie gramy tych biegań, bo one są zepsute.
No nie, to bieganie dziwne. To turbo tak z pizdy działało. Raz działało, raz nie działało.
Dobra, sobie byłem
Bo miałeś pasek na niebiesko.
Ta, a ja
Trzeba było
brązowy, na pizdy, pozdro.
potem nagle ci kurwa zaczął zwalniać, kurwa sapać, idź
szybciej chyba.
A
pan.
No mi też sapał.
jak no...
Ile bieg.
Kakaraki odpierdalali.
Kurwa, na chuj to biegać, to jest najgorsze gówno.
Tak, to prawda.
Ale łatwe.
I to jeszcze kurwa patrz, jedna konkurencja i chuj po gierce i czekamy na naturala komputer, aż chomik się zakręci w odpowiednim jeziora, kurwa.
A nie, to Graczol był za mną.
Ale mi pokazuje, że czekam na kogoś innego.
Więcej
Tak, i
No a na kogo ci pokazuję?
trwa czekanie kurwa na...
Waiting for other players.
jeszcze ten, nie wywala cię z supermocy, nie?
Nie.
Więcej z naturala się czeka kurwa niż
No, nie wywala.
Serio, wait, mi pokazuje waiting for other
biegnie.
Ta,
players.
Widzowie kurwa liczcie czas.
pokazuje. Zapamiętał, co tam się kręci, teraz gada.
No ale kretyniaku tak mi pokazuje, no.
Dobra, Rysiu, kliknąłeś A?
Dobra, co tu jest?
I RateSwap, czyli strona do wymiany skinów z CS-a. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje, np. Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie 35% więcej do doładowania, więc aż żal nie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze.
Tak.
Co tu jest?
Teraz oszczep. Oszczep.
Oszczep. Oszczep
No
A jak to się robi?
będzie mocny.
czyli ładujesz A, potem jak naładujesz speeda, puszczasz A i w odpowiednim momencie klikasz gałkę w dół i potem do góry, jak chcesz rzucić.
Okay. Nic nie zrozumiałem, ale zobaczymy, co z tego będzie.
Tak, gdzie się wybiera kąt?
Gałkę w dół, czy po prostu gałkę?
Czy w dół?
Kątem w dół gałkę. Kąt wybierasz gałką w dół i jak będzie w odpowiednim momencie, to dajesz do góry.
Dobra.
Na kuli było tylko do góry, a tutaj musisz w dół, żeby ten leciały te kąty dopiero.
Aha. Okej. Tylko w dół i ją puszczać, tak? Czy do góry?
No w dół trzymasz i jak będzie kąt 35, to w góry musisz dać.
No jak ty biegasz, kurwa, człowieku?
No ja mam speeda z dupy.
A w którym miejscu wyrzucić tak
O jest.
A, 35 najlepiej, okej, dobra.
naprawdę?
No masz takie kreska, taki trójkąt jest.
Dobra, dobra.
A ty
O.
Dobra, kurwy!
trójkącie rzucasz, tak?
No, pewnie.
Ja
Nie.
85 zajebał, ta na trójkącie.
spaliłem? Ty no nieźle.
Albo przed trójkątem troszkę.
A gdzie to było? Bo ja instynktownie klikałem.
Lipa.
Dół i góra najpierw czy dół?
Najpierw dół, potem góra.
A nie trzeba pionów?
Dobra, już staję.
A dobra, chuj.
No trzeba pionowo do góry, żeby prosto poleciało.
O, dobry speed.
Ale gówno odjebałem.
No, zapomniałem dać do góry, no!
<laughs>
Ale gówno odjebałem.
Zapomniałem dać do góry, ja pierdolę, ale kakaraka.
A ten speed 1 potrafi ci 20 metrów spierdolić.
Tak, tak, tak. Ogólnie gałkę w dół nie musicie tak idealnie.
92 i chuj się wyżywa na dzieciach upośledzonych.
Do góry trzeba idealnie pionowo dać.
Hej.
W dół jest tylko po to, żeby kąty zaczęło wam liczyć, nie? O kurde, zepsułem już speeda.
Wszystkim trzeba pamiętać, że... O, ty, wyjebał teraz!
Ale krzywo poszło, ty.
Leć, leć, leć tam, skurwysynku! Dobra, no nie doleciał za mocno,
Ale lipa.
Ale krzywula poszedł, kurwa, w prawo.
76.
Krzywula sprawa.
Co, ja dalej jestem przedostatni, kurwa, tylko...
8-7? 8-8.
No.
8-8, Michał, kurde, poprawił.
O, to kurwa, tam widzę walka, walka.
Dobra, bo za szybko to wyrzuciłem. Za szybko to wyrzuciłem, nie może tak być. A dobrego speeda miałem na wjeździe.
O, ja mam perf speeda teraz, nie spierdol tego. No gdzieś w prawo, no jak?
Ale...
Ty 33 stopnie, no powinieneś to zapierdolić, kurwa!
Kurwa, widzę gdzieś w prawo, a miałem perfekt 35, kurwa.
Dawaj tam, leć! Pięknie byś wypierdolił, pięknie!
Zobacz.
Perfekt 35, kurwa.
No bardzo 88.
Wazon się wpierdala!
O pół metra mnie zruchał, kurwa, kondon jebany.
Wazon się zna na oszczepie.
Mi kurwa było i perfect angle, tylko kurwa skos krzywo poszedł.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Perfekt bieg, perfekt bieg. No nie czerwono, nie no.
To znowu w prawo, czemu za każdym razem to leci w prawo?
Kurwa, znowu w prawo, a perfect angle, perfect tempo, kurwa było.
Jak faul!
Nie no, z tym tempem to teraz przesadziłem, nie? Z takim tempem to ja se mogę, kurwa...
Chyba jebłem dygasa. Tak, jebłem kurwę.
O.
Jebnąłeś, no.
Kurwa mać. O, dobra!
Natural się wjebał tu jeszcze.
Natura. <laughs>
Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba.
Gdyby nie ten kurwa skos, to bym pierdolnął powyżej 90.
Six rounds then. And one of these
No znowu w boki.
Dobra, zawsze w prawo idzie i chuj.
No też mi idzie w prawo, też mi idzie w prawo.
O kurwa.
Do 36, kurwa!
Też idzie w prawo, no.
Bo to trzeba
Wszystkim idzie, kurwa, raz w prawo.
Pozdro, pozdro, kurwy.
może w lewo trzeba skontrować. Ile?
O kurwa, co ty gadasz?
A, bo mi pad padł.
Hej!
Wszyscy po 9-1 zajebali.
A udało się, kurwa, ale fuks!
Ile mam? Bo mi pad padł.
round is good news for this
Ale fuks, kurwa!
Ja pierdolę, ja
athlete.
Bo jakbym tego nie wbił teraz, to by był czwarty, kurwa.
byłem pewien, że...
No.
Kurde mać, no!
No tak jest srebro, Michał, no.
Ajajaj, 20 centów, 20 centów zabrakło.
A Blackus pozdro, pozdro, myślał, że wszystkich wyruchał.
Final standings, the Ukraine
Jeszcze mi się pad wyłączył w połowie i mi... A, nieważne.
To znaczy o...
Nieważne, widzę, wiecie jak jest.
Zaorałem?
Look at the medal table at
Co?
Jeden punkt tylko.
this stage of the competition.
Pevor za dużo punktów zabiera, weźcie go nie liczcie.
Ta, no.
Ale jazda, kurwa.
Ale jazda.
Dobra, jest kurwysyn.
<laughs> Ale jazda, konkurencja.
Po 91 to już myślałem, że wygrałem,
Spod
Ta, że już wygrałeś, no.
kurwa.
Ja patrzę, a to trzy osoby 9-1 zajebały.
No.
Ale jeszcze coś jakbym dał, nie miałem full speeda i dałem jeszcze w prawo.
Swimming teraz. Dobra, teraz jest albo...
The 100 meters freestyle.
Teraz gałkami operujesz. Na początku klikasz A, żeby wystartować, jak będzie strzał.
No.
Potem klikasz szybko A, żeby wynurzyć się, a potem na zmianę gałki lewa, prawa, albo dwa naraz klikasz.
New Zealand expected to finish in the top three this event.
W dół chyba.
However,
Co ty
Dwie
W dół
pierdolisz,
w dół?
gałki.
człowieku?
No albo dwie naraz w dół, albo na zmianę klikasz.
Otrząśnij się.
Nie pamiętam, który to był ten.
No i tu jest jedna konkurencja i się wyjebiemy, kurwa, bo ach, chuj.
I na koniec też klikacie Y, żeby dopłynąć i znowu A, żeby wypłynąć. No to zaraz zobaczycie.
O, to świetnie.
in 50 seconds,
No to jest więcej, trochę bardziej skomplikowane.
A można zacząć się wskoczyć do wody?
champion.
I teraz A spamujecie.
In the men's 100 meters freestyle
I teraz na zmianę prawa, lewa, prawa, jak pokazuję wam.
into their stroke
A jak pokazuję.
To tak musicie klikać.
from the water.
No, pokazuję. Tak jak pokazuję, tak musicie płynąć.
Race and the early leaders emerge.
No i widzisz, no i byśmy mieli tutaj...
Jak za szybko.
For stroke.
Powtórz to.
Jak za szybko to zwolni, skurwysyn.
Ta.
Daj się...
Potem walisz trójkąt i A spamujesz. Znaczy Y, sorry, na górze to.
The Ukraine in second place, Jamaica, Sweden holding on to third place. 25 meters less than to go.
No i drugi raz byśmy w to zagrali, już by mi lepiej poszło, teraz będę ostatni, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Też tak myślę.
Touching first.
No, oszukał nas Pevor.
Ja na koniec, ja na koniec. Ej, ale Jamajka drugi dopłynął, co jest?
Jamajka, bo Jamajka się rozkręca, wiesz?
Jamajka!
No się rozkręca, kurwa, daj jeszcze raz to zagrać!
Trzeci byłem i chuj.
Daj jeszcze raz to zagrać!
Jebałbym Pevora nawet rozjebał, kurwa, gdybym nie przesadził. Bo na czasce, wiesz, instynktownie tak pyk, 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 a się okazało, że było
To jeszcze płynie.
Ja kurwa.
opóźnienia z pół sekundy.
Nie dopłynąłem.
Ja na początku z 10 sekund straciłem, to jest totalnie nieuczciwe.
No, Gąska się utopił.
Weź to cofnij!
<laughs>
<laughs>
Daj jeszcze raz zagrać to!
Really was outstanding.
Nie ma, u mnie też pizdę zostawiałem, pal gumę i tak u ciebie dobrze wychodzi.
No to odpalę jedną konkurencję na koniec. Jeszcze raz pływania, żebyś miał.
This is the medal tally.
No dobra.
To było fajne, to było łatwe dość.
Fajne, nie?
No jak się już wie, to jest łatwe, no.
No.
No a Blackus co, nie wiedział?
Ja za szybko czasami chciałem klikać.
Dobra, słuchajcie, ciężary są trudne.
Teraz was rucham.
Nie dajcie za dużo ciężaru, bo potem nie da się obniżyć.
This is the final of the
Tak jak styczką.
A ile jest prób?
Tak, tak jak styczką.
here at the Excel
3. Na początku spamujecie A jak najszybciej, potem dajecie gałkę w dół pionowo obie, potem znowu potem pionowo do góry dajecie i spamujecie A.
Zwyża nie tyczką.
O Boże.
No dobra.
The original 1 and 2
I do końca spamujecie A.
Obie gałki w dół, tak?
lifts at the first two Olympic Games, weightlifting has
Na początku w dół, a potem obie, a potem dwie do góry.
A tu będzie parę startów, nie?
Chodźmy, wypierdolmy tak giryly, kurwa.
Tak.
Co chuj w tą olimpiadę tutaj?
Nie, nie, tutaj gramy.
I na początku polecam wam dać na fart, no 180, żebyście sobie przetestowali, nie?
looks in tip-top shape here. It's a real opportunity to lay
Ja daję 200.
<laughs>
down a marker early on in.
200 nie wiem, czy zrobisz.
No to.
210 jest trudno zrobić.
Dobra, 180, tak jak Pevor mówi.
Ale gruba z tej. O, w końcu białego mam.
I teraz walicie A, spamujecie A, potem dwie, obie gałki w dół, równo, i potem do góry i znowu spamujecie A cały czas, aż zaliczy.
Strong enough.
Nie, wypierdolił mi się! Wypierdolił mi się śmieć!
No bo dałeś po krzywo, krzywo dałeś pewnie.
Well, hasn't managed to lift anything here, and that's a real worry.
Nie, dobrze dałem.
Ale kurwa, ciężko trzeba klikać to.
No, to jest najcięższa konkurencja, to się można spocić nawet.
A tu tylko 3 razy można? Dobra, to ja od razu lecę na 190, bo to nie ma sensu.
Aha.
Let's have a look at the...
No dlatego lepiej sobie stopniowo, żeby potem nie było, że na przykład 3 razy spaliłeś, bo za trudny ciężar dałeś, nie?
Ale co mam zrobić, jak już jestem ostatni?
No i teraz dajesz na przykład więcej, nie? Jak już zajebałeś.
Well, has to improve on
A nie zajebałem, ale zrobię tak.
Dobra, spróbuję na Janka.
by throwing on some extra weights here.
Ale teraz będzie hardcore.
Dawaj, dawaj, kurwa. Ogrze jebany.
Needs to get the weight above his head.
O kurwa, krzywo to wziąłem.
Pa, mam go, mam go, skurwiela!
Ja też.
Dawaj, stój tu, kurwa! Stój tu, dawaj! Dawaj tego! I znowu mi się pad wyłączył, no.
<laughs> Pas się wyłączy.
Baterie mi nie działają. No, ale zrobiłem.
Kurwa, ja też 192 chciałem i kurwa krzywo ten.
Muszę baterię wymienić.
To odjebałem.
A co? Jak mi tego nie zaliczyło?
Own story.
No bo za późno, znaczy za wolno A klikałeś może.
No bo później już nie klikałem, no do pizdy to wszystko.
No bo dlatego.
Ile tam miał drugi?
No ja walę...
This is the final
192,
200 chyba.
and after the performance so far, they need to be ambitious here.
192 gracz miał. Ja walę 220 kurwa jak na tym.
Well, this is quite hard, not the most difficult.
Okej.
Looks fairly composed here. Well, that's nice. Not bad technique at all.
Ale
Dawaj, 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 kurwa!
Nie da się kurwa 220.
Lecisz z tym skurwielu! No i znowu mi się wyłączył.
Quite rightly so. Capable of lifting so much here.
Ale teraz mi zaliczyło.
Ale Michał leci, ale leci.
No poszedł, kurwa.
202, ładnie.
202.
195. Dobra, mam przynajmniej medal.
konkurencja Michałowa i chuj.
Ja tylko raz.
Mówiłem, kurwa, że to skurwie, nie?
Jest medal, ale ten pad mi nie działa,
Haha,
Michał przy tej
kurwa.
złoty, kurwa!
konkurencji to pada rozjebie.
Haha, kurwa, mówiłem, że to zjebie. Ha, nawet w realu nie musimy.
Ej, a możemy cięcie zrobić?
Haha.
Ja bym se poszedł wymienić baterię do pada?
The table, and the Ukraine finishing
No to i tak była ostatnia.
To była
second.
Nie, jeszcze
ostatnia?
Take home
kajaki, kajaki.
Jeszcze kajaki.
A jeszcze kajaczki.
and on this occasion,
To nie musimy ich startować od razu chyba, nie?
to become the champion.
Musimy.
But I tell you
Ja pierdolę, no
Nie no,
what, it's an
to chuj.
uciekamy, nie?
effort to be proud.
A nie.
Ten error niech mi zniknie, kurwa.
<laughs>
Jak tu się gra?
No bez sensu, no.
A to jest stamina, że płyniecie szybciej.
Welcome to the Lee Valley White Water All-Star
Lewą gałką sterujecie, a prawymi triggerami, tymi bumperami z tyłu możecie sobie skręcać mocniej. Takie robicie skosy wtedy.
Everything.
Kurwa.
The opening.
Mi
Jak jest...
I pierwszymi czy drugimi?
error jest na pół...
Co?
Pierwszymi czy drugimi od tyłu?
Looking really focused.
No tymi jak strzelasz.
Okej, dobra, dobra.
Tymi co strzelasz.
Drugimi L2 i
Tak. I nimi skręcasz. I wpływacie w bramkę.
Negotiate.
Jak jest czerwona bramka, to musicie od tyłu do niej wpłynąć.
So the final big drop. Big Ben.
tego od tyłu.
Jak od tyłu?
No musisz przepłynąć ją bokiem i zawrócić i od tyłu wpłynąć.
Ja pierdolę.
Co ty pierdolisz, kurwa, człowieku? Weź się otrząśnij, kurwa.
This is the lineup.
Tak przepłynąć bokiem od tyłu
A jak jest zielona?
No obok bramki
wjechać i...
Is at this event.
przepłynąć, żeby z tyłu wpłynąć do niej.
A jak jest zielona?
Zielona to normalnie wpływasz do niej.
Dobra.
Jak zajebiecie w kijek albo się obijecie, to tracicie punkty po prostu.
Ja ni chuja nie rozumiem tej.
No zobaczysz, żebyś miał czerwoną bramkę, to od tyłu musisz do niej wpłynąć, no.
Well, here we go. This is one of the favourites in this competition.
Widzisz takie zielone? Do przodu gałkę daj.
Już nic nie widzę, widzę czar...
No ja już płynę przykładowo, nie? To się liczy czas.
Jak się płynie, bo mi nie działa.
Do przodu gałka. A X-em, w sensie A walisz turbo i masz taki potem zakręt i musisz od tyłu do...
Dobra, mi ten pierdolony pad nie działa, kurwa się wypierdolił, kurwa śmieć jebany. Do pizdy to wszystko.
W ogóle ci nie działa?
No nie działa mi, jest włączony, kurwa. Chuj, jeszcze kurwa.
Do pizdy te kajaki.
No, bo ci nie działają na klawce.
No tak. Nie wiem, jak turbo się odpala.
Dobra, ty, teraz mi działa.
Well, this really before the storm in the starting pools, waiting to get underway.
Ja w to jestem tragiczny ogólnie.
O kurwa.
Butterflies no doubt fluttering in the tummies.
Kurwa, zajebałem.
Important to get the technique right here in this upstream gate.
A, bo ten od tyłu trzeba. Oj chuj.
Slow things down, having gone
No.
Dobra.
direct.
Jak kurwa od tyłu? Dobra, spierdalaj, nie chcę tego.
Well, look, Tom,
Lecę tędy.
<laughs>
to go through that gate, missed it.
Gate collision i chuj.
Got to keep calm here
Ja będę ostatni, nie?
Ja będę ostatni.
Nie, ja będę ostatni.
water through this upstream gate.
Nie, ja człowieku, co ja tu odpierdalam, to już w ogóle dno, nie?
Nie, spoko, dopiero turbo odkryłem.
Got to wonder whether this paddler has ever seen this before.
Ja niektórych nie łapię, kurwa, i wyjebane.
Just missed another gate.
Oj, się jeszcze zajebałem.
Needs to speed up now.
No leć, człowieku, tym kajakiem jebanym. Nie dość, żeby nic nie działało.
Nie da się mieć stary gorzej ode mnie.
Nie da się do tyłu pierdolnąć tych, co trzeba tyłem.
Da się.
To jest jakieś kurwa pojebane, kurwa.
Upstream gate.
No, ty bumperami się zawracasz. Znaczy tymi, tymi.
No, łatwo ci mówić.
Well, it took an awful lot of but
Jakimi bumperami? Co to jest?
No skręty masz, no tak jak strzelasz tym
eventually
No.
przyciskiem, to ty lewym, prawym sobie
Ja.
No
Ten na dole.
skręcasz.
ta, no, skręca się, skręca się.
Well, this is a poor run, mainly because of the number of penalties.
Rychu ogólnie prawie mnie pobiłeś, tylko że miałeś 84 penalties, nie? Czyli 84 razy zakurwiłeś coś, dlatego ci doliczyło patrz ile czasu, podwójnie.
No. No widzę właśnie.
<laughs>
It's Big Ben. Passes through that gate with no problems at all.
A ty wszystkie ten?
No ej!
Ja bym
Nie, tego zawracania się nie da, bo on hamuje i nie chce do przodu.
Płyń tam! Płyń tam, menelu!
Well, this gate proved to be a little problematic.
wtedy puść, no to trzeba turbo wykorzystać, bo mi tłumaczyli, że turbo na zawracaniu się używa, żeby szybciej podpłynąć wtedy.
Now he's through that gate. Well, that's going to sting. Another gate hit hard.
No i mi doliczyło na 135 sekund, człowieku.
No i powiedział ci to na końcu, skurwysyn dopiero, nie? Po konkurencji cwaniaczek, kurwa.
Co ja odjebałem, kurwa?
Nie no, jest tragedia, jest kurwa.
Well, here's the replay.
Ale kakaraka. A i tak byłbym natural.
No i tak nie ma tragedii, no.
A Rysiu miał gorzej jeszcze.
Na ciaka miałem 80.
Natural był, ogólnie natural gorzej mu poszło, ale mniej razy zajebał w coś, nie?
Really was outstanding.
Dlatego lepiej.
Well, that's the final event of the
Chujówka tu wyszła.
Dobra, to co, jeszcze pływanie chcesz raz?
Ta, dawaj jeszcze pływanie, muszę się odkuć.
Dobra.
Dawaj jeszcze pływanie, bo tu na odkutkę musi wlecieć.
Na 100?
Ta, dawaj na 100.
Ile było tam, to też na 100 było, nie?
100, 100, 100 było, no.
Tamto.
Chcesz kraulem czy na plecach?
Na 50 było.
Obojętnie.
Problem.
Takie co było mu daj, kurwa.
Daj to, co było, no, to co było.
Masz.
Na freestylu lecimy.
Exciting times as we approach the start of the men's
Dobra. Blackus ogarnął.
Na naturala czekamy? O, nie czekamy.
final.
Dobra, no spokojnie.
Blackus ogarnął.
Two lengths of the pool.
Dobra, dawaj.
2 lengths and about 50 seconds separates this athlete from Olympic glory.
Nowa Zelandia będzie z ciebie dumna, chłopie.
We're off and we're underway in the men's 100 meters freestyle final. Race starting to take shape as we reach the quarter point.
Ej, zwolnij mi, jak to?
Distance to go, but at 25 meters, the early leaders in control.
Drugi jestem, nie. Za szybko dałem.
Kurwa, ale zjebałem.
Showing great technique. Good strength as well. Leading the pack, the Ukraine.
Dawaj, no.
In second is the Czech Republic.
No zwolnił mi!
Ale zjebałem.
Jamaica needs to
Jaki menel!
Za szybko dałeś, tak jak ja.
work hard in this final 25 meters.
No.
The last few meters.
No i piąty już jestem, bez sensu. Dobra, jebać to pływanie, kurwa, dla...
No i Blackus znowu drugi, ty!
No bo spowalnia, kurwa, pływać nie umiem, wypierdalaj mi z tego basenu!
Nie, ja drugi.
<laughs>
Śmiecie pany.
Finish in sixth place.
Do pizdy ta Nowa Zelandia jest, składka.
A nie Gąska
Personal bez to
No
drugi!
zajebał każdy
Gąska
Gąska
chyba, co?
popłynął.
drugi!
No.
Gąska, gąska, no.
Prawie pierwszy byłem.
Pływanie do pizdy, więcej u mnie tego nie gramy, widzowie.
Jebał się.
<laughs>
Republic taking silver.
Tyle mam do powiedzenia. To jest mój oficjalny statement, kurwa. Nie będziemy się w krótkich gaciach kąpać, kurwa, jak u naturala na balkonie.
Bez kajaków na pewno.
O.
O.
Fantastic day.
Dobra, no to by było na tyle, nie poszło mi, bo widzieliście problemy techniczne z padem, wszystko inne.
No, no.
Zobaczycie odcinek u Graczola, zobaczycie odcinek u Graczola, zobaczycie. Zobaczycie.
Jawny pech był.
Łapkę w górę zostawcie, jak chcecie więcej tej paraolimpiady.
No.
I trzymajcie się cieplutko, fajne komentarze, niefajne też możecie zostawić, już chuj tam.
No.
Trzymajcie się cieplutko i kurwa naura.
Elo.
Elo.
Elo.